Wyglądają na miłą rodzinkę, prawda? Błąd! Złoczyńcy też potrafią mieć uroczą familię. Nowakowie są rodziną ideałem. Właśnie jedzą śniadanie. Smacznego! Kto chce świeżo wyciśniętego soku prosto z Hiszpanii? A kto tostu z dżemem truskawkowym? Nie, mamo, ja wezmę nutellę. Ale pyszne! Poziom uczuć w rodzinie Nowaków przebije wszelkie skale. Mamo, tato, jesteście najlepsi. Jesteś naszą uroczą dziewczynką. Piękna jak mama. To nie fair, tato. Czekolada też ci pasuje. Co powiesz na poranne tulaski? To miejsce wygląda jak prawie raj. Czy to się dzieje naprawdę? Ta rodzina wygląda jak z reklamy. Ale rodzina Kowalskich jest stworzona z chaosu. Dzisiaj też. Sprzątanie. Kamila ma lepsze rzeczy do roboty. A rodzice oczywiście przyszli w złym momencie. Kamilo, czy sprzątasz tu chociaż raz na rok? Tak ją wychowałaś. Lepiej nie wchodzić na wojenne ścieżki. Niech sami ogarną, jak to rozwiązać. Mam tego dość. Kamilo, złotko, zapomniałaś o czymś. Spodziewajcie się opadów z ubrań i nie wracaj dziś do domu. Przemyśl swoje zachowanie. Nie ma problemu. Kamila pośpi na zewnątrz. Kogo obchodzi, skąd robisz relacje? Cześć, ludziska! Nowakowie właśnie sprzątają. To ich forma rodzinnego spędzania czasu. Mają wypracowany system. Kilka minut później wszystko lśni. Ale nie pora na odpoczynek. Nadal mają wiele do zrobienia. Co za drużyna!
Yes.
Damy radę! Mycie podłóg może być całkiem fajne, prawda?
Uh-huh.
Bąbelki i zapach czystości to coś niezastąpionego. A Elka już posprzątała całą kuchnię.
Yeah.
Jest już dorosła. Dobra robota. Gdzie jest tata? Nie widziałam go od godziny.
Ah. Hmm.
Pewnie siedzi gdzieś samotnie. Tato, jesteśmy tutaj. Przemek wyszedł z podwórka, gdzie miał swoje ulubione zajęcie. Odkurzanie trawnika? Wszystko musi być czyste. Dość, koniec sprzątania. Szkoda, że to skończyło się tak szybko. Może jeszcze raz.
Yes.
Proszę, tato. Dobrze, dla ciebie wszystko. Jesteś najlepszy. Nie możemy tak dalej robić, Kamilo. Zero wiedzy, ale masz na twarzy dużo makijażu. Nie ma co kłócić się z dyrektorką. Ona ma rację co do jednego. Przyprowadź do mnie swoich rodziców. Prosiła pani o to, pani Claudio.
Okay.
Nie wyglądają dużo lepiej. Jacy rodzice, taka córka. Nasze dziecko jest idealne, paniusiu. Nie widzisz tego? O nie, to ślepy zaułek. Zostało tylko jedno. Wezwanie rodziców jej rodziców. O czym ona mamrocze, Marcinie? Nie ma pojęcia o stylu. Potem pojawia się hałas, stukot i ogólnie pojęty chaos. Cicho! Z tą rodziną nie da rady dyskutować. Dobrze, pora schować się w pokoju nauczycielskim. Nieco kropi, ale nie warto z tego powodu odwoływać pikniku. Rozstawmy się tutaj. Gdzie jest nasz miękki kocyk i przysmaki? W tym koszu zmieściłaby się cała restauracja. Po lekkiej przekąsce można się nieco zabawić. Tak, Nowakowie wiedzą, jak można się rozerwać. Na 3. Kto zje pianki najszybciej? Zaczynamy! Rodzice zawsze pozwalają Elce wygrać. Dobra robota, kochanie. Jesteśmy z ciebie tacy dumni. Deszcz zaczyna się wzmagać, ale to nawet lepiej. Nieco dramatyzmu nigdy jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Tańce w deszczu są takie romantyczne. To idealny dzień, a Nowakowie zniosą nawet przeziębienie. Żadne choróbsko nie jest ważniejsze od spędzania czasu razem. Potrzebujemy więcej chusteczek. Już dorosłaś, Kamilo, więc jesteś gotowa na najważniejszą rzecz. Naukę jazdy na hulajnodze. Już to potrafię, tato. No to ruszamy. Z górki na pazurki. Czemu tu jest tak szybko? Czy to tak ma wyglądać? Kamila będzie miała przejażdżkę, ale nie na długo. Ups, tata nieco przesadził. Dobrze, tato, ja się tym zajmę. Dziękuję za pomoc. Czasami lepiej radzić sobie samodzielnie. Perfekcyjna rodzina może podróżować tylko w jeden sposób, śpiewając piosenki i dyskutując radośnie. Ale niektórzy nie mają tyle szczęścia w życiu. Biedactwo. Pewnie jest jej bardzo zimno. Zajmiemy się tobą. Wskakuj do samochodu. Spokojnie, rozgość się. Damy ci wszystkiego, czego potrzebujesz. Zaczniemy od jedzenia i ubrań. Spodoba ci się. Państwo Nowak mają usługi pierwszej klasy. To jak pięciogwiazdkowy hotel. Od teraz jesteśmy rodziną. Pamiętaj, uwielbiamy tu laski. Ale pogadamy o tym kolejnego ranka. Jest już późno. Czas spać. Przyjmujemy gości w najlepszym łóżku, jakie mamy. A Elka poczyta jej historię o jednorożcach i księżniczkach. Nowakom wystarczy podłoga. Dla gości jest wszystko, co najlepsze. Jeszcze rano żyłaś na wysypisku, a teraz zasypiasz w ciepłym łóżeczku. Życie jest piękne.
Rodzina już domaga się śniadania. Gdy są głodni, nie są najmilsi. Wybacz, kuchnia jest zupełnie pusta. Od dawna nie było tu nic do jedzenia. Małgosia nie radzi sobie z gotowaniem. W lodówce też niczego nie ma. Musimy coś wymyślić. Kto przychodzi tu z samego rana? Nikogo nie oczekujemy. Ale dziewczyna z ciastkami pojawiła się w samą porę. Ciastka na śniadanie nie są złym pomysłem. To wygląda pysznie. Wezmę to. I to chyba też. I może jeszcze to. Ile? To będzie $10. Dobrze, zaraz wracam. Tak? Co za świetna wymiana. Od tygodnia nie udało się sprzedać tych ciasteczek. Rodzinko, pora na szamę. Częstujcie się i nie bójcie się ubytków. Ile ona tu była? A Kowalscy nadal jedzą śniadanie. Chcielibyśmy tak zawsze jadać. Mama powinna dostać podziękowania za jej spryt. Z kolei po dobrym posiłku trzeba odpocząć. To chwilę zajmuje. Czemu tu jestem? Ano tak, czekam na pieniądze. Co za kłamcy. Nigdy więcej nic im nie sprzedam. Trwa kolejny miły poranek rodziny Nowaków. Ale dziś jest wyjątkowy dzień. Są urodziny Elki. Pora wstawać. Ale najpierw trzeba pościelić łóżko. Zwyczaje są bardzo ważne. Mamo, tato, już wstałam. Gdzie są wszyscy? O, tu jest prezent. Jest wielki. Ciekawe, co jest w środku. Wszystkiego najlepszego. Nowakowie wiedzą, jak robić udane niespodzianki. To dla ciebie, kochanie. Nie chcę żadnych prezentów.
Oh.
Najważniejsze, że jesteśmy razem. Ale mogę użyć tej piszczałki. Możemy mieć święto dla nas wszystkich. Cieszmy się! Kowalscy też szykują się na urodziny córki. Wygląda świetnie. Kamila powinna być zadowolona. Ale jubilatka nie spieszy się. Kamilo, czego chcecie?
What?
Wszystkiego najlepszego! Kowalscy są gotowi nawet, by zaśpiewać córce 100 lat. Macie prezenty, prawda? Kamila nie może doczekać się niespodzianki. Ale w tym roku nie będzie niczego nowego. Tylko jak zawsze tatuaż. To też ujdzie. To tradycja. Kończysz 17 lat.
Oh, wow.
Proszę. Dziękuję. Dobrze, idę. W końcu się wyrwałam. Witamy na konkursie Rodzina Roku. Pierwszymi uczestnikami są rodzina Nowaków. Są tacy przyjaźni i kochani. Uwielbiają taniec, watę cukrową, cukier słodkości i różne śliczności. Wszyscy ich pokochają. Ale nie Kowalscy. Ich uśmiechy powodują zeza i zgagę.
Teraz poznajcie naszą drugą rodzinę. Przebojową, kolorową i pyskatą. Starczy, ślicznotko, przejdź do sedna. Typowi Kowalscy. Oni chcą chaosu i głośnych dźwięków. A Nowakowie kochają wszystkich, jak zwykle. Kowalscy są tacy uroczy. Pora podsumować wyzwanie. Zwyciężają obie rodziny. Ale nie wszyscy są z tego zadowoleni. Prowadząca postanawia się ulotnić. Podobał Ci się nasz nowy filmik? Którą rodzinę polubiłeś bardziej? Chaotycznych Kowalskich czy milutkich Nowaków? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij dać łapki w górę, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek. Nie przegap kolejnych skeczy o różnych rodzinach od Troom Troom Select.